Bogdan Smolorz przedstawia Kochaj, służ, dbaj. Zachęta pełna inspiracji, troski i zainteresowania.
Witam wszystkich. Niedzielny spacer w ogrodzie. Koniec października. Dali pięknie. W tym tygodniu już wreszcie dalsza część piwniczki. Zrobiliśmy w międzyczasie murki i dodatkowe schody. Teraz mamy już na dno piwniczki 10 schodów. Te murki teraz jeszcze obłożymy cegłami, tak jak wnętrze. I całe te schody z tym mini tarasem przed schodami jeszcze zadaszymy dachem, żeby, tak jak wspominałem, osłonić od śniegu w zimie na schody i od słońca w lecie, żeby słońce nie operowało na drzwi. I jak już to wszystko poobkładamy, no to wtedy wreszcie można formować skarpę i sadzić jakieś rośliny. No i mam nadzieję, że za tydzień już będziemy o wiele dalej z tymi pracami. Tak jak wczoraj wspominałem, budowa chlebowej przydomowej chaty już ruszyła. Jutro ciąg dalszy. Pewnie jutro już te ściany będą gotowe i obłożone takimi specjalnymi calowymi deskami pióro wpust. Dobrze, że mam zgromadzone drzewo, drewno, bo węgla dalej nie mam. Liście opadają. Krety harcują. Jakoś mnie to szczególnie nie martwi. Truskawki rosną. Posadzone są 3 zagony w tym tygodniu czosnku i jeden zagon czosnku słoniowego. Nie wiem, czy go znacie. Takie bardzo duże ząbki, jak jedna główka normalnego. Czosnek słoniowy. I nie wiem, czy wiecie, że czosnek można wkładać pomiędzy truskawki. One lubią ze sobą przebywać, ale to już chyba ostatni moment na wkładanie czosnku według kalendarza, bo dalej oczywiście można sadzić. No ale teraz czas już na czosnek. To tu jeszcze wszystko rośnie. Jeszcze mamy rzodkiewki, marchewki siane w lipcu, pietruszka, tamte zagony już opustoszone, te zielone, co tam widać pod koniec, to poplon. Poplon rośnie dalej jak i ma się dobrze.
Jarmuż. No dalej wszystko pięknie rośnie. 2 dni temu zebrałem już wszystkie pomidory ze szklarni. Zostały reszta i zostały papryki. I już ta całkiem końcówka pomidorów, chociaż widać jeszcze, że są jeszcze zielone nawet. W szklarni jest tu ciepło bardzo, dzisiaj słoneczny dzień. No a jeszcze trochę dojdzie i trochę będzie trzeba przerobić. Mamy pełne michy w domu. Kury dalej mają się dobrze. A ci, którzy zarzucali mi, dlaczego one są zamknięte, no to kiedy są zamknięte, to są zamknięte. A pod wieczór na 2 godziny przed pójściem spać, bo te kury chodzą spać z kurami. Więc jak się robi ciemno, to już idą spać. No i wtedy je wypuszczam i sobie tu chodzą i grzebią. Jakby nie było. Wszystko tu rozgrzebują. No ale to są drób grzebiący. Część jarzębiny zebrałem, wysuszyłem w suszarce na herbaty po przemrożeniu. Część Marioleńka zrobiła dżemy, już są w słoiczkach w piwniczce. Resztę zostawiamy dla jemiołuszek czy innych ptaków, które lubią. Liście spadają, kompostowniki mają się dobrze. Moje leśne kompostowniki zapełniają się na jesień. Tamten cały, pamiętacie, opróżniłem i poszedł na te nowe zagony. I już nabiera nowych treści. Czyli materii organicznej będzie przybywało, zanim ja to wszystko wygrabię jeszcze teraz na jesień. To pewnie znowu wszystko będzie pełne. Ja tu jak przejdę za bramę, to już zbieram grzyby na śniadanie. I to mi się bardzo podoba. I jak wyjdę z domu i się żona pyta, gdzie jesteś, to mówię w lesie. Co chcielibyśmy tak wszyscy. Pamiętacie, jak budowałem ten duży kompostownik na obornik ze stadniny końskiej. Jestem zachwycony, bo nagromadziło się tu tyle dobra. Tu już mamy z 6-7 metrów sześciennych obornika. Jeszcze resztkę muszę wrzucić.
I tyle będzie się kompostowało na zimę. Przykryję to taką plandeką. Niech się to tam wszystko powoli dzieje. Z boku są palety, więc powietrze jest pod dostatkiem. No i tak to u mnie jest ze wszystkich stron. Jest las. I tak tu mamy, jak to mówią niektórzy, raj na ziemi. I ja się zgadzam. Topinambur nie zakwitł. Albo mu to coś nie pasuje, albo za późno po prostu te bulwy trafiły do ziemi. A dzisiaj, 30 października, festiwal topinamburu. Nie wiem, czy wiecie, było w poprzednich odcinkach. Tu, gdzie posadzony czosnek, przykryty agrowłókniną, żeby nam tu koty ani kury nie łaziły, bo wszystko tu rozgrzebują. Tu w tej małej kwaterze jest ten czosnek słoniowy, a tu przykryłem obornikiem na zimę rabarbar. Kolory się zmieniają, ale dzisiaj dalej jest piękna pogoda. Liście tam, gdzie miały opaść, już opadły. W ubiegłym roku wiatr strasznie przechylił nam te duże świerki, więc postanowiliśmy zrobić z nich formowane takie drzewka jak bonsaje. Zamiast je w ogóle wykopać i pociąć i zmarnować, to rosną takie dziwolągi teraz. Robinia akacjowa jeszcze dalej trzyma swoje liście. Widocznie jest jej tu dobrze.
Bardzo lubię przed domem tą taką wysepkę, która tu robi za rondo. Można wokół niej objechać. No i nie trzeba zawracać. Pietruszka dalej ma się dobrze. I kłania wam się do niedzielnego rosołu. No i to tyle. Cieszę się, że znowu tu poświęciliście czas. Miejcie dobrą niedzielę. Cieszcie się rodziną, cieszcie się sobą. Szukajcie dla siebie fajnych zajęć i spędzajcie ze sobą dużo czasu. A póki pogoda, to jeszcze najlepiej na zewnątrz. Dobrego popołudnia, dobrego wieczoru. Cześć.
Subskrybuj kanał Piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.